Lipiec 1989. Sześciu młodych ludzi z Leningradu ze swoim liderem Piotrem Kłoczkowem wyrusza na trekking w serce Pamiru. Ale trasa jest klasyfikowana jako tak zwana piątka, czyli o bardzo wysokim poziomie trudności. Wiedzie z Muk do lodowców i przez skalne przełęcze. 18 lipca wszystko jest jeszcze dobrze. Grupa zostawia znak. Wszystko idzie zgodnie z planem. Tydzień później inna wyprawa znajdzie tę notatkę, potem ją opublikuje. 7 sierpnia już wiadomo, że grupa nie wróciła w wyznaczonym czasie. Alarm. Wyruszają ratownicy. Latają helikoptery. 54 ratowników. Przeczesuje teren wokół lodowca Szagazy, Doliny Muksu, Sigranu aż po lodowiec Vera. Wszystko wskazuje na to, że grupa około 15 lipca przy lodowcu Szagazy zostawiła zapasy. Potem nie ma już ani śladu po grupie. Co się stało? Dlaczego nie ma zupełnie nic? Przecież tam poszło 6 osób, a nie ma ani jednego ciała. Sprawie zaczynają przyglądać się naukowcy. Są pewne tezy. Czy wydadzą się Wam prawdopodobne? Cały odcinek już na kanale Szept)anki Podcast na YouTubie. Zajrzyj koniecznie.